I Enter. Dobra, dzisiaj muzyka z Mortal Shella. Hadern dokładnie. Różne informacje, część trzecia. Protokoły w warstwach modelu O S I. Ciężki temat, dużo zapamiętania. <laughs> Ale damy radę. Protokoły warstwy aplikacji, czyli pierwszej warstwy. Mamy D N S A, port pięćdziesiąt trzeci. Mamy F T P, mamy H T T P, mamy H T T P S, mamy I M A P, mamy P O P trzy, mamy S N P, mamy S M T P, mamy S S H, mamy Telnet i lecimy dalej. Protokoły warstwy prezentacji. MIME, X D R, S S L, T L S. Przesyłu poczty elektronicznej. X D R. Cokolwiek to znaczy. T L S. Rozwinięcie protokołu S S L. Pełność i integralność transmisji danych. Uwierzytelnienie serwera. S S L. Szyfrowanie każdej wiadomości. Find to me. Lecimy dalej. Protokoły warstwy sesji. NetBIOS i S A P. NetBIOS. Sieciowy oryginalnie zaprojektowany przez podstawowy interes połączenia aplikacji z innymi aplikacjami z, w innych komputerach znajdujących się w tej samej sieci lokalnej. Pamiętacie? NetBIOS jest w Active Directory. S A P. Usługi to tak zwane burze rozgłoszeń. Radio, telewizji, radio, telewizja, ale cokolwiek innego. Protokoły warstwy transportowej. T C P połączeniowy, U D P bezpołączeniowy, P P P T, L P dwa P T, C S C P T. To, że to jest P. W sumie są P na końcu. Sterowanie transmisją, jak sama nazwa mówi. Protokołów internetowych. Nie gwarantuje on dostarczenia datagramu. Z muzyką się stało? A, internet się zawiesił. <laughs> Kto by się spodziewał? Dalej. Point to point tunneling protocol. Tworzenie wirtualnych sieci prywatnych wykorzystujących technologię tunelowania. Dekapsułkowanie danych za pomocą I P sec. Tunelowanie NetWeb jeszcze brakuje. Ja co to znaczy, ale lepiej tego nie pamiętać. Albo pamiętać cokolwiek chcecie. Mhm. Transmisja streamowa.
Co to jest za protokół? Czemu tu nic napisane na temat tego protokołu, tego został wymyślony? A, to jest bez sensu. Protokoły warstwy sieci. O, internet wyrypał całkowicie. Super. I P, I P v cztery, D N S, I P v sześć, I P v sześć, I P X, I C M P, I G M P i I P S E C. Protokół internetowy, zbiór ścisłych, bezpołączeniowe przesyłanie danych, diagnostyka sieci, trasowania, trace route, potwierdzenie o sieci, o chęci przyłączenia się. Mhm. No, no, no pewnie. I P S E C bez sensu. A rynek da radę. Warstwy łącza danych mamy ARPA, nie RARPA. Ciekawe, czy RARP też należy do tego, do tej, do tej warstwy. C L S I P, Sleep, <laughs> Frame Relay i tut L A P. A to nie była L A P nawet. Jest tylko Frame Relay. No dobra, to konwersja z I P na M A C. P, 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 P. Połączenia łącze szeregowe. Pamiętajcie, topologia. Konwersja danym przed transmisją. E. Cokolwiek to tym jeszcze Frame Relay. Tak naprawdę protokoły warstwy fizycznie po prostu nie ma tych adresacji, czy protokołów. Tu macie po prostu standardy. Są wszystko standardy. A tu macie tak naprawdę, co w tym jest. Jak widzicie, jak widzicie, jest tu media transmisyjne. No, tyle. Żegnam.